Cześć, widzowie. Hej. Hej.
Witam serdecznie moich ukochanych widzów. Dzisiaj zagramy sobie razem z Cartierkiem w CS-a. I chłopie, lecimy, tak? Dawaj, Kuba.
Kurwa, tego typu Benz, lecimy z tą giereczką.
Jednak pokażemy im.
Ty, dobra, już jesteśmy. Ty.
Nic.
Grenade out. Tego typu.
Grenade. Dawaj, detonacja z tym się tego co tak.
Chłopie.
Nie no, wyłącz to, to nie ten, wyłącz.
Nie, to śmieszy. Co, lecimy w nich, nie?
Dobra, słuchaj, Digla, dwa digle.
Nie, ja nie gram Digla. Albo?
Dobra, to ja gram to bloka. Dawaj, nie, dawaj digle.
A dobrze, że mi internet działa.
No, chyba, że on działa.
To było dobre. Naracamy teraz, gramy. Gramy fulla i
Dobra, no słuchaj, digla. Digla i fulla.
ja gram teka.
Zaufaj mi. Czekaj, oni mają prima?
Ty mówisz, że mu? Popę Ace.
Ale ugotowałeś, ej, ale ja dostałem takiego raka, ale nice, nice. A Gali R-kę ja gram.
Ja też mogę, ja mogę sobie akacze kupić, ale ja wolę sobie zostawić.
Idymny, idymny. Ja też, no.
Jasne. No o co chodzi z tym internetem?
Przecież nasi przeciwnicy nie są gotowi na to, co się dzieje, patrz. Patrz, cyk. Cyk.
Okno. Są wszyscy. Znaczy w sensie te okna tam.
On tam jest? Jest, double doors jest.
No byli tu przed chwilą.
Ale chyba side są, side są. Uważaj side. Jeden jest, jeden leży. Dobra, zabiłem.
A to było dobre, no.
S. Ale ugotowani, ej, ale ugotowani, brawo, Kuba, brawo dla nas, brawo dla nas.
Chłopie, zmień to profilowe, proszę.
Ej, weź ode mnie pakę, weź ode mnie pakę. I patrz, co się dzieje.
Dawaj. A, spoko, plecy mamy.
Mhm. Wcale w porządku. Okej, dobra, wiem, gdzie on jest. A to dużo. <laughs> Dobra, nie umiem grać.
I chłopie, jak ty framugo od drzwi, chłopie, strzelasz.
Ej, <laughs> cichutko.
Tak zrobiła framuga od drzwi. Psychopat.
Biedny framuga od drzwi.
Ej, dawaj, nie gramy nic teraz. Albo dobra, ja sobie zagram tak.
Nie no, co ty, ja mam pieniążki, to ja lecę. Patrz, patrz, ja jej bejtuję. Robię tak. Idź, idź double doorsy.
Ej, nie wiem, co to są double doorsy. Ale dostałem.
Lecimy, nie? Normalnie, chłopie.
Tytuł odcinka: Staliśmy się prawdziwymi mężczyznami, zaczęliśmy grać w CS-a.
Ile my nie graliśmy, chłopie? No, ile my nie nagrywaliśmy nic?
Nie wiem, rok?
Ja nie wiem, czy my pleców nie mamy znowu.
Ty dużo nie nagrywałeś, ja nagrywałem. To.
Double doorsy.
Ubi, ubi, ubi. Trzeci idę pomóc, nice.
Leży. Ale chłopie, internet mam dobry.
Gdzie on jest, na side?
Daj mi tego digla.
Może nade mną, zobacz. Może nade mną jest. Chodź na pakę, jest nade mną.
Tak. Ale to było dobre, chłopie.
Nice, Kuba, Kuba.
Dawaj mi jego broń, ty.
Ale żeś ugotował to. Ale żeś to ugotował, nie? Ale żeś to gościu ugotował, no.
Ja jestem najlepszy w tą giereczkę po prostu komputerową.
Ja właśnie widzę, no. I idę tutaj. I holduj, no. Tam jest. Jestem mało. Double doorsy. Otworzę double doorsy, ale nie ma na razie. Jak coś, to są otwarte, więc nie będziemy wiedzieli się ilu. Ej, idzie.
Okej, okej. Oglądamy klacza Rynia. Tak jest, o to chodzi. Prime. Tak ma być, Rynia. O to chodzi, o to chodzi, o to chodzi.
Kurde, blisko było.
A idę, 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 idę. No gdzie oni są, gdzie oni są?
Double doorsy. Dwóch double doorsy. Holduj. Zabij.
Ja to jestem dobry jednak. Window.
No.
Jest.
Musimy jakoś ten, się dogadać.
Dostał głowę taką potężną.
Nice, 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 nice. Ja mogę holdować single. Single. Zabijam, let's go.
Window dead. Bardzo dobrze, tak ma być, tak ma być.
Dobra, dobra. O to właśnie chodzi, Kuba, tak jest.
Chłopie, odsuń się.
Kurde, no bo nie holdujesz, Kuba.
Boję się, boję się. Oho, o nie. Uspokójcie się, chłopaki.
Nice, nice, jeden.
To zachowanie jest nie na miejscu. Alright.
Rzuć pakę. Nie rzucaj, co ty robisz? Po co on? A po co ten smoke ci był? Po co ten smoke ci był?
Okej, okej. Ten smoke po to, żeby chłopie on myślał, nie wiem.
Kuba, po co ci był ten
Tak o.
Nie ruszaj tego, bo on pomógł przeciwnikowi. Dobra, M4, zaczepny i dymny.
Ja sobie zaczepnego, bo na window jest spoko zaczepny.
Ja rzucam zaczepnego na doorsy i dymny.
Okej, nice. Single słyszę.
Ja pierdol, co oni tam robią? Single. Rzucam najda.
Jakie single ty?
A, okno.
<laughs> O, jest. Idę ci pomóc, czekaj.
To było dobre.
Kurde, no co? Ale mi za...
Ja pierdolę, jaki rak, chłopie. Ja taką akcję zrobiłem, czeku.
Się nagrało.
Ja wbiegłem w niego.
Czemu się nagrało?
Wbiegłem w niego, chłopie.
Ale czemu się nagrało?
No, że jak ja, chłopie, wbiegłem w typa, ty, z uspem.
Są ten single.
Okej, okej, okej.
O, ale to była, ale to był clutch życia, nice. Clutch uspa.
Graliśmy. Dobra, widzowie, dziękuję wam, kurde, za grę. Za uwagę. Tego typu.
Przeciwnicy zniszczeni, tak?